Dzień dobry. Bardzo bym chciał razem z żoną pójść na całość z górnikami w kopalniach na Śląsku w sposób tradycyjny, z zachowaniem środków ostrożności. Poważny polityk w ten sposób się nie zachowuje i kawa na ławę. Miałem z Robertem Biedroniem relacje, bo spotykaliśmy się, zawsze były to relacje miłe i nigdy tutaj nie mieliśmy problemów, więc i nie wiem, to było może 1, 2, 3 razy, nie więcej, że wziął to wtedy na swoją, jak to się mówi, klatę. <laughs> To jest coś niesamowitego. Lech Kaczyński uważał, że Robert Biedroń jednak reprezentuje Jarosława Kaczyńskiego. No, zaraz, zaraz, zaraz. To pokazuje skuteczność działania. Pana Krzysztofa Bosaka, człowieka LGBT. Obok mnie mieszkało dwóch chłopaków. Krzysztof Bosak i też Jarosław Kaczyński. Ty wiesz o tym, że obok ciebie mieszkają geje. To jest niestety smutna zasługa Donalda Tuska i w związku z tym chciałem przy jego boku służyć Polsce. Mogę śmiało powiedzieć, że rzeczywiście jesteśmy kolegami i też dzwonię do niego nieraz nawet bardzo późno w nocy, kiedy mnie coś zaniepokoi. Co będzie dalej, co będzie dalej? Donald Tusk jest bardzo sympatycznym człowiekiem, jest człowiekiem słownym, można się z nim umówić, a to jest bardzo ważne w polityce. I to, och, to jest sprzeczne z tym, co mówi prezydent. Ale ja uważałem, że moim obowiązkiem jako prezydenta Rzeczypospolitej jest reprezentowanie Donalda Tuska. A ja się z tą interpretacją nie zgadzam. Ale jest to dużo trudniejsze wtedy, kiedy tuż przed wyborami parlamentarnymi Donald Tusk 6 sierpnia był absolutnie przeciwny tej polityce. To jest rzeczywiście bardzo źle, ale ja uważałem, że dobro polskiej demokracji i oczekiwania polskiego społeczeństwa nie są takie, żeby Prawo i Sprawiedliwość za każdym razem się odradzało i że ta obawa jest uzasadniona i zdecydowałem się na weto. Alter ego nie jest czymś bardzo groźnym. Bardzo dziękuję. Po prostu jesteśmy kolegami i myślę, że w gruncie rzeczy w bardzo wielu sprawach ideowych podobnie patrzymy na otaczający nas świat. Zaraz, zaraz, zaraz. Lech Kaczyński, ja bym nie chciał, żeby on kiedykolwiek wrócił. Biorę za to odpowiedzialność, szanowni państwo. To dzisiaj mówię, tak? Chapeau bas i bardzo, bardzo panu dziękuję za te słowa.